Zawsze chciałem zostać zawodnikiem MMA. Lubię je trenować i oglądać, fascynuje mnie to.
Na luzie, na luzie, się nie spinajcie się, nie spinajcie. Nie spinajcie się. O, i przejście do bocznej.
Cześć, jestem Wiktor, mam 12 lat.
Skłony przód, środek, tył do góry.
Moja przygoda ze sportami walki zaczęła się 6 lat temu. Zacząłem trenować brazylijskie jiu-jitsu, a teraz trenuję półtorej roku MMA.
Bieg bokserski poprawny, pięści zamknięte, ręce do karku prostować.
MMA jest mieszanką najskuteczniejszych sportów walki.
Kolanka wyżej, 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 kolanka, ręce do karku.
Jest to bardzo trudny sport, który wymaga wielu lat treningu.
Broda i pajacyki. Pajacyki. Przemian. Łukasz Skarżyński, jestem trenerem w MMA Klub Białystok. Jednym z moich podopiecznych jest Wiktor Michalczuk. Ręce, czoło, trójkąt. Staję na głowę. Wiktor jest młodym, pracowitym i bardzo utalentowanym zawodnikiem. Ma dopiero 12 lat, a na jego koncie jest bardzo dużo sukcesów sportowych. Oprócz regularnych startów w brazylijskim jiu-jitsu, w tym roku zaczął swoją przygodę na zawodach MMA. W klubie trenuje bardzo dużo dzieci i młodzieży. Najmłodsi adepci mają 6-7 lat. Pomimo tego, że MMA uchodzi za sport bardzo brutalny, w formule dziecięcej dla osób w wieku np. Wiktora zasady są bardzo uproszczone i bardzo bezpieczne. Zawodnicy nie mogą uderzać się po głowach ani z nogi, ani z ręki, a parter ogranicza się do technik brazylijskiego jiu-jitsu, czyli do samych chwytów.
Jako zawodnik trenuję około 5-6 razy w tygodniu.
Zaraz z Wojtasem polecisz jeszcze rundkę zapasów i będzie wszystko.
Trenujemy techniki kickboxingu, zapasów oraz parteru, czyli brazylijskiego jiu-jitsu. Moimi największymi osiągnięciami są zajęcie drugiego miejsca na Mistrzostwach MMA w 2022 roku, zajęcie pierwszego miejsca na Mistrzostwach Polski w 2021 roku i zajęcie pierwszego miejsca na Mistrzostwach Polski w 2022 roku. W przyszłości chciałbym zdobyć pas mistrzowski w KSW i UFC. Zachęcam do trenowania MMA, bo to jest fajna przygoda.